Sierpniowe State of Play PlayStation zapowiadało, reklamując je tym, że nie będzie żadnych nowinek o PlayStation pięć, żadnych dużych ogłoszeń, same gry niezależnych od Sony twórców, a więc wychodzące też na inne platformy i ogólnie to będzie strata czasu. Ależ mnie zachęcili! Crash Bandicoot cztery będzie miało sporo grywalnych postaci, skórki dla tychże postaci, ale nie będzie mikrotransakcji. Oto czasy, w których ktoś mówi o mikrotransakcjach w kontekście Crasha. Nawet jeśli zaprzecza. Jak to mówią w Chinach, ciekawe czasy. Jak urządzimy to State of Play, panie Sony? A, weźcie Nintendo Directa i przemalujcie na czarno. Tadam! Hitman trzy z trybem V R? To chyba na PlayStation V R będą musieli grafikę przyciąć do poziomu wczesnego Minecrafta. Chyba że to będzie tylko na PlayStation pięć. O, remaster Braid? Aż mi się przypomniały te piękne czasy, w których gry niezależne wydawały się objawieniem i powiewem świeżości. dwanaście lat później dziewięć tysięcy premier na Steamie rocznie. Dlatego nie możemy mieć ładnych rzeczy. Pathless jest grą o bieganiu szybciej przez strzelanie do znaczników oraz o polerowaniu orła. Strzelasz w oczy Saurona. W tle wieże z oczami Saurona nasyłają na gracza bestie skanujące teren oczami Saurona. Ani chybi to gra o warszawskich korporacjach. O matko, czy to Spelunky dwa? No to mamy grę pokazu! Jeśli podadzą datę premiery, to mogą kończyć. Jest! piętnastego sierpnia! Wreszcie! Czyli jednak to State of Play nie okazało się stratą czasu. Zaraz, czemu jeszcze coś pokazują? Genshin Impact. O matko, mam flashbacki z New Game Plus Expo. Oglądam stream na tubie i pokazują mi angielskie automatycznie wygenerowane napisy. Głos pyta, kto stanie na drodze jego zemsty. Automat zamiast Vengeance zrozumiał Dentist. Aeon must die. Dentysta też must die. Anno Mutationem to ciachanka dwa i pół D z pikselowymi postaciami. O matko, Bugsnax będzie grą F P P? To będzie horror roku. Vader Immortal wychodzi na PlayStation V R. Ciekawe, czy tak samo jak na Oculus Quest będzie sprzedawane w kawałkach. Po dziesięć dolców za każdą godzinę grania. Drugie D L C do Control. Zaraz, czy to był Alan Wake? Zajawka autoszachów. Prawdziwe autoszachy to są jak się szuka miejsca do zaparkowania w centrum stolicy.
The Pedestrian to gra o chodzeniu po znakach na płotach i ścianach. Kaptur, Banici i Legendy. Wyglądało nawet ciekawie, ale potem się okazało, że to gra multiplayerowa. Temtem. Wygląda jak T T Pokemony. Godfall pokazuje rozgrywkę nagraną na PlayStation pięć. Ja oglądam stream w tysiąc osiemdziesiąt p z kompresją YouTube, więc widzę ten skok jakości. Oczy mi łzawią.
Godfall is a complete package.
Rany, jakie to są patologiczne czasy, że twórcy muszą się zarzekać, że nie ma u nich mikrotransakcji i cała treść będzie w grze od dnia premiery. Bardzo dobrze, ale w płatnych grach to powinna być norma, nie powód do chwalenia. Szablonowe lokacje poklejone w szablonowe labirynty i ciachanie tabunów stworków, aby dropnęły mieczyk albo sztylety. Bo to looter slasher. Wyśmienicie się zapowiada ten Bóg upadł. No i na tym kończą? Mieli Spelunky dwa i kończą na Godfallu? Co za upadek obyczajów. Oto więc Microsoft robi w maju takie Inside Xbox, że na jego tle PlayStation nie mogło potem wypaść źle. A teraz PlayStation robi takie State of Play, że aż Halo Infinite wydaje się ładniejsze. Czy oni sobie pomagają? Wywalili się, leżą i podają sobie pomocne dłonie?